Cześć, witajcie, z tej strony Alkiera, a to kolejny odcinek z Let's Play Antichamber. Trochę minęło od czasu, ostat- od czasu ostatniego nagrania. Wydaje mi się, że rozwiązałem kilka kolejnych zagadek. No więc cóż, zaczniemy od... To, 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 nie, nie to. Coś tu też nie to. Co to jest? Nie. Zacznijmy od tego. Bardzo dużo czasu spędzałem nad tą zagadką. A ona naprawdę okazuje się dosyć prosta. I zamierzam wam pokazać dlaczego. Patrzcie na to. No. Widzicie? One się same dorabiają. A ja jak tam bak? Nic. Zero, że one, że w wypadku stworzenia tutaj kwadratu one się zrobią. Nic. Po prostu kompletny brak wyobraźni. Mam nadzieję, że teraz się uda. Tak. O to chodziło. No i weszliśmy na szóstkę. Mamy tu piątkę, czwórkę, szóstka jest w końcu dla nas otwarta. Przejście do siódemki. I jesteśmy w hmm. No i właściwie to do hmm też chciałem zajrzeć. E, pewnie jesteście ciekawi dlaczego. Już wam pokażę. Na początku rozmnożymy sobie trochę ścianę. Mhm. O, bombowo, wyszło mi tak jak chciałem od początku. Hop i hop. Yep. No i dobra, zaczynamy. Z tym koksem lecimy.
Ta, trochę to zajęło, ale cóż, w końcu się domyśliłem. Mnie się okaże, że odcinki i tak będą w krótkich odstępach czasu od siebie zamieszczane. Ale uwierzcie mi, trochę mi to zajęło, żeby to rozwiązać. Lo, o, lo, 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 gdzie jestem w ogóle? Ej, to jest fantastyczne, ale nie wiedziałem, że tą grę tworzyli siedem lat? To są... Unreal, to jest Unreal, to jest zdecydowanie Unreal. Wydaje mi się tak przynajmniej po tym życiu. Coraz większe kombinacje. O, podstop. Pierwszy labirynt miał tak wyglądać. Pierwsze z zadań. To już kolory, to już konkretna broń. No, no, no. No dobra, wychodzimy stąd i... Teraz co, brakuje nam już tylko tutaj jednego. Ale dobra, to, to, tak, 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 to nie ma, nie ma co. Eee, hmm, hmm, hmm. Co to było? No cóż, trzeba by spróbować. Ej, dobra, to nie jest śmieszne. To nie o to mi chodziło. Dobra. Teraz tak.
I teraz tam zwijamy wszystko. <clears throat> I zobaczymy, czy uda się zrobić tą zagadkę. Hmm. No niestety nie mam, nie mam pojęcia, co tutaj powinienem zrobić. O, teraz nawet nie trafiam. Nie. To w ten sposób to jednak nie ma sensu. Hmm. Coraz mniej już tego zostaje. Ten lockdown ciągle ma jakąś przede mną, jak no widać, tajemnicę, bo tutaj jest coś nieskończone. Eee, collect the pieces. No, no nie mam zielonego pojęcia, czyżby tu była jeszcze jakaś... Dobra, dobra, dobra. I jedziemy. O Jezu. To było tak, tak krzywe. Czy ja już tu byłem? No na pewno byłem, znając mnie. Jedziemy. Chodź tutaj, nie przypominam sobie, żebym ciebie już robił.
Ja naprawdę mogę mieć słabą pamięć, ale nie wydaje mi się, żebym już był w tym miejscu. A w sumie teraz tak patrzę, może i byłem. Wezmę ze sobą trochę tych klocków, ale wydaje mi się, że... Powód. Aha. Ktoś tu nie ogarnia. Jedynka, czwórka, trójka, piątka. Czwórka, czwórka, dwójka, co? Piątka. Piątka, trójka, jed... Jedynka, trójka, trójka, jedynka, dobra. Jedynka plus jedynka. Mhm. Nie, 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 to jednak chyba nie ja za bardzo nie to, to, to nie moje. To nie moja działka, jak widzieliście. Mm. One tu się powinny łączyć. Pierwsze z siódme, szóste, piąte, czwarte, trzecie. Tu powinno być drugie piętro. Któraś z nierozwiązanych zagadek, a są to ta, której na razie nie rozwiążę. Ta, w której nie wiem, co ja jeszcze mam do zrobienia. Autentycznie wam mówię, że nie wiem. Ja sądzę, że tam się da dostać, tylko nie wiem jak. Przechodziłem już chyba obie te drogi. Ta? Może jednak nie.
W sumie teraz to już sam nie wiem. Powiem wam szczerze, zgłupiałem. Eee... Tak, no tędy już, już dzisiaj szedłem zresztą. Tak, to to nie jest to na pewno. Eee... Może... Nie no. Wygląda, jakby chodziło właśnie o to. No trudno, spróbuję jeszcze raz się w to pobawić, ale naprawdę już... Mm, starzeję się. Tu jeszcze raz podmienimy. Dobra, kolory się zgadzają. Pobrać trochę, wrzucić tu, idziemy dalej. Mhm, tam już byłem. I to też już robiłem. Tak więc wygląda na to, że jedyna zagadka, która tu pozostała, to jest <clears throat> dostać się w jakiś sposób tu. O, widzicie ładne, e, ładną reklamę na Steamie. To co gra teraz w to? Nie, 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 nie idzie, nie idzie, nie, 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 nie. Na razie nie, nie jestem tego w stanie zrobić. Jestem w stanie tego zrobić. To nie. Tutaj nie mam zielonego pojęcia, co na mnie jeszcze czeka, czego jeszcze nie dokończyłem. Hmm. Cóż, no przysiądę dzisiaj, e, jak tylko dam radę i postaram się jak najszybciej znaleźć odpowiedzi na to. Co to jest? A, teleport. Dokąd? Po prostu znaleźć odpowiedź na to. To trochę na pewno zajmie. Na to nie. Na to. Co tutaj, czego mi tutaj brak? To, to, to wszystko?
Dopiero teraz odkryłem piątkę, czy mi się wydaje? Pięć, cztery, trzy. Brakuje dwójki. Dobra, ale to nie jest teraz ważne. No cóż, coraz więcej, coraz więcej. No na to, że mam do zrobienia jeszcze... A nie, chwila, tu jest jeszcze. Nie wiem co, ale muszę coś wymyślić, wymyśleć. To, czyli raz, dwa, trzy. Tu cztery, żeby to wszystko razem połączyć. No i będzie można pójść tutaj. No cóż, e, wygląda to, że w tym odcinku to już będzie wszystko. Ja będę musiał przysiąść znowu, pokombinować jeszcze coś. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, więc trzymajcie się, na razie, cześć!